Tutaj grazulka i ze mną jest Klaus osiemdziesiąt. Dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars. Przepraszam Was bardzo, że nie było odcinków, ale miałam dużo nauki. No i zagramy sobie w duo. A więc gramy. Mam plasterka. Ja nie wiem, co daje plasterek. Nieważne. No to gramy sobie. Później nie wiem, w co zagramy. O, trzy skrzynki. Dawaj. Jeszcze ten Poco. I Rosa. O nie. Ej, Rosa, Rosa. Teraz to. Poco. He, parabiane. Siedem! Skąd? O, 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 o. No nie. Skąd ja mam siedem? O, Rico, Rico. Gdzie ten Rico jest? Tu jest. Od drugiej strony. Pyk, pyk, jest. Teraz bota trzeba. Dobra, pokonany. Okej, jest. Ile? Dobra. Dawaj, kręć się. Ok. Odin. Mam ulta. I załadowane tylko. <gasps> O nie. Jezu, ile straciłam? trzynaście? Nie, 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 nie. Ym, y, ups. Może teraz sobie co innego zagramy. Yy, w ogóle zobaczymy, co plasterek daje. Bo ja sobie nie wiem. Um, plasterek. Jeżeli punkt życia Shelly spadną poniżej czterdziestu procent, natychmiast odzyska ono, ona tysiąc osiemset punktów zdrowia. Plaster ładuje się w dwadzieścia sekund. No to nice. Yy, w co sobie zadymę? Ty bierzesz Franka, no to jeszcze. A więc gramy. Um, no więc nie było odcinków chyba z pięć. No bo um, nie miałam czasu nagrać. Nawet dziesięciu y, minutowych, bo no nie miałam y, czasu. Za do nauki, wiecie. Ups. Ym, ult Spike.
Ktoś tam ma piłkę. Może strzelą, a Spike'i ma. Nie strzeli, przecież, przecież on ma mało H P. O nie! O nie! Ult. Tam Leon zniknął. Trzeba go wziąć. O, widać, że tu jest pan Paweł. Dobra, ja biorę. Spike masz. Mam ulta. No, muszę strzelić. No i tak. Ale Star Power zadziałał. Było widać. O, dobra. Klaus ma ulta. Ups, czekaj. Ups. Kurde. Ups, Discord. O nie. Co tego El Primo? O, jest, odzyskało znowu życie. A nie, to jest ten fioletowy pasek taki. Znaczy żółty. Później jest fioletowy. O. Dobra, nie strzelił. Ups. Teraz mogą się pojawiać odcinki, bo są ferie, więc ym, możliwe, że będą. Ale nie obiecuję, bo nie będzie mieć dziesięć dni, więc może wpuszczę, ale może i nie. Jak będę miała internet, to możliwe, że będzie. O, i dogrywka. Pięknie. E, Star Power. Czekaj, zadziała? Zadziałał. Jest. Dobra, Spike. Ult. Nie. Strzelaj, Klaus. Jest, brawo. I wygrana. Gwiezdny żeton. Jeszcze nie grałam. Dzisiaj podwajać. Weźmiemy skrzynkę. No i lag. Ja myślałam, że będzie coś. Ym, nagroda. To też jaka jest mapa? Dobra. To ja biorę też Shelly. Kogo weźmie Klaus? Penny. Okej, dobra.
No to gramy sobie w nagrodę. Jest w ogóle po update'cie. Ups, nie miałam trochę internetu. O, dobra. Leon X. Oni to mają Sandy. Bo i Poko. Oki. O, wygrywamy, ok. Ach, no legenda, no i trochę tak słabo gra. Dobra, jest. Jeszcze tego bocza dobić. O, ja uciekam. O nie, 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 nie. No nie. Ile? Ale wygrywamy. Uważaj, Klaus. Jezu, Mortis. O, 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 Sandy. Dobrze, Klaus. Trzeba wziąć od jednej strony i od drugiej. O, dobrze. Jest. Zabity. Ops, zabity. Ha. Ale mam dwie gwiazdki. Dobra, Mortis. Ult. No to dobrze. No nie, uwaga. Dobra, wygrywamy. Powinniśmy to wygrać. Yy... Dobra, tu. O, trzydzieści sześć. O, o, prawie. Nie. Dobra, i tak wygramy, nie? Tak. No i nice. Jakąś coś sobie zagramy jeszcze. Albo już chyba nie. Nie wiem, chyba już nie. Będzie trwał odcinek osiem coś. No to chyba na tyle. Otworzymy sobie jeszcze skrzynkę. I dwa bilety. Dobra. Siemaneczko, ziomeczki.